Pomimo tego, że my jako ludzie, którzy przyszli do Chrystusa Jezusa i narodziliśmy się z ducha, to zdarzają nam się grzechy. Powiedziałbym może upadki, bo list Jana mówi, że kto narodził się z Boga, nie grzeszy. I natura nowego stworzenia jest taka, że nie chce grzeszyć, że kiedy pojawia się jakiś upadek, to nowe stworzenie, które doświadczyło Bożej miłości, źle się czuje w grzechu i chce wyjść z grzechu, robi wszystko, żeby pozbyć się grzechu. Tak jak pies, który się skaleczy, wylizuje swoje rany. Tak samo my przychodzimy do Boga i szukamy Jego pomocy, Jego łaski, żeby nas opatrzył, żeby nas oczyścił, żeby nas z powrotem postawił na nogi. I ja miałem takie doświadczenia, być może ktoś jeszcze z was miał, że kiedy upadałem, kiedy zdarzały mi się, czy zdarzają mi się jakieś upadki, to przychodzili bracia w Chrystusie Jezusie, w dobrej wierze, którzy próbowali cię przekonać do tego, że jesteś grzesznikiem i że jesteś nędzny i politowania godny. I wobec tego teraz musisz się dużo modlić i pokutować, żeby Bóg cię z powrotem zaakceptował i oczyścił. I postaraj się, żeby to więcej się nie zdarzyło, żeby się pilnować. Powiem wam, że to jest różnica między wiarą a religią, że kiedy ja upadam i przychodzę do Boga, to widzę, że nigdy nie tracę mojej pozycji w Chrystusie. Widzę, że Bóg zawsze patrzy na mnie z miłością, patrzy na mnie jak na syna. I z powrotem mnie przyjmuje i oczyszcza mnie. Jego intencją jest miłość, a Jego myśli są dobre i czyste o mnie. Dlatego Bóg mówi, ja wiem, jakie mam myśli o was. Dobre myśli, pełne pokoju. Nie mam o was złych myśli. I powiem wam, że mnie zawsze po upadkach do normalności, do świętości przywraca miłość Boga I życzliwość braci, duża życzliwość braci, ocena, że jestem słaby w wierze, że jestem hipokrytą, że wyznaję coś, a robię zupełnie inaczej. Szukanie we mnie zła, szukanie we mnie złych intencji i taka próba jakby włożenia mi negatywnego spojrzenia na samego siebie, która rzekomo miałaby mi pomóc w wyjściu z grzechu, to nie działa. To jest religia, to jest duch religii i to jest widzenie Boga jako okrutnego ojca, który tylko czyha na twój błąd. I im więcej tych błędów popełniasz, tym on zaczyna mieć gorsze zdanie o tobie. Jest jeszcze jeden sposób, jaki robię po upadku. Kiedy upadam, kiedy gdzieś tam moja droga z Chrystusem nie jest taka, jakbym chciał, i czytam to, co jest w Biblii, i czytam o tych standardach, które są w Biblii, o tym życiu świętego człowieka i widzę, że normalnie po ludzku nie dostaję, że brak mi siły, żeby tam się znaleźć, a bardzo chcę. I wtedy przychodzę do Boga i mówię: Ojcze, nie dostaję, tak po ludzku nie dostaję do tego miejsca, ale Ty weź mnie na ręce i postaw na szczycie tej góry, bo chciałbym tak żyć. Kiedy pojawia się we mnie takie pragnienie, takie życzenie i wołanie do Boga, które jest z głębi serca, to później widzę, że Bóg mnie podnosi i stawia mnie w zupełnie nowym miejscu i widzę, że to, że zaczynam żyć świętym i czystym życiem, które podoba się Bogu i ludziom, bo pamiętajmy o tym, że Jezus, o nim było napisane, że był miły Bogu i ludziom. Podobał się też ludziom. I kiedy to życie jest podniesione, kiedy różne strefy tego mojego życia, różne elementy, różne dziedziny zostają podniesione i podciągnięte do rangi świętości, to widzę, że to jest w pełni od początku do końca działanie Bożej łaski. I to, że ja zaczynam tak mieć, to jest dokończone dzieło krzyża.
I wtedy nie ma miejsca na pychę. Nie ma miejsca na wywyższanie się ponad innych, którzy nie są w tym miejscu. Jest miłość do braci, duże zrozumienie, życzliwość i cierpliwość. I modlitwa o nich, żeby oni także znaleźli się w tym miejscu, w którym ja dziś jestem. Więc jest wielka różnica między takim staraniem się być świętym o własnych siłach, a bycie świętym dlatego, że Boży Duch wprowadził cię w świętość, a ty po prostu poddałeś się łasce, poddałeś się temu wiatrowi, poddałeś się jego prowadzeniu i tej Bożej intuicji, która jest w tobie. I to jest wielka moc. I to jest wielka siła, bo jednocześnie w tym wiesz, że wszedłeś na szczyt góry, ale siły, które dostałeś, zupełnie nie pochodziły od ciebie. To jest pełna współpraca z Bogiem i są miejsca, są momenty, kiedy tak chodzę i chciałbym tak chodzić cały czas. Próbuję namierzać te miejsca, w których upadam, które są jakby takimi zapalnikami, takimi drogami pobocznymi, które wchodzę i przychodzę z nimi do Boga i mówię: pomóż mi, daj mi swoją siłę, daj mi swoją inspirację, daj mi swoje pomysły, daj mi swoją moc i odwagę do tego, abym kroczył tak, jak kroczył Jezus Chrystus po tej ziemi. Także nigdy człowiek religijny, który po moim upadku potępiał mnie i oceniał, nigdy mnie nie pomógł i to nigdy mnie nie podniosło. Natomiast zawsze podnosi mnie dobre, życzliwe słowo brata, które widzi moje grzechy, ale mówi do mnie: jesteś święty, jesteś czysty, jesteś umiłowanym Synem Bożym i z Bożą pomocą dasz radę. A to, że jeszcze nie jesteś w tym miejscu, na szczycie tej góry, nie przejmuj się, bo życie z Bogiem to jest droga. Jezus powiedział: ja jestem drogą i wszyscy jesteśmy w procesie, więc uwierz w to, że Bóg doprowadzi cię do tego miejsca, a ja będę się o ciebie modlił I wspierał Ciebie dobrym słowem i pomocą, życzliwością najlepiej jak umiem. To jest prawdziwe Chrystusowe wsparcie, to jest prawdziwa miłość i to jest coś, co podnosi mnie na wyższy poziom w chrześcijaństwie. I takimi ludźmi warto się otaczać. Uderzyło mnie w liście do Jana, kiedy on pisze coś takiego, że jak ktoś nie poznał Boga jako miłości, to tak naprawdę go nie zna, nigdy go nie poznał. I to jest coś, co mnie zastanawia i o czym myślę. Nie wszyscy, którzy przyszli do Boga i poznali Boga, poznali Go jako miłość, a poznanie Boga jako miłość zmienia wszystko. Może tyle.